Hej, back. Synchronizujemy. Ładnie, ładnie.
Avaldsnes, where that Oathbreaker is holding my crew.
Wow! Spacja, żeby się wynurzyć. Chyba skoczenie do wody i bieganie później po zimie w takim kusym stroju nie jest najlepszym pomysłem. Dostaniemy jakiegoś konika czy coś.
One of Kjotve's men. I need to be careful.
Okej, już chciałem się skradać wcześniej. On stoi tyłem, nie? Mogłem go zaatakować silnym atakiem. Będzie trzeba na następny raz to zrobić.
What do you see?
Mamy strzały. Prowiantu mam w ciul. Teraz pytanie, czy ja jestem... Jestem na full wyleczony, więc to nie powinno... Nie powinienem tego więcej potrzebować. No dobra, to 500 metrów to nie ma aż takiej tragedii. Pomagać ci...
Cast about this land, my friend.
Ha, podpis jako premia to tak naprawdę jest podpis... Tu coś jest. W tym domku. W tym domku coś mamy. Tam jest statek. Tam jesteśmy my. Tu jest jakiś obóz. Tu jest obóz, tu jest ten domek. Postawiło mi tu znacznik? Teraz postawiło. Tam też coś jest. Nawet kilka rzeczy. Tam mamy się udać na główną misję. Dobra, nie, to nie będę biegał za wszystkim, ale polecimy sobie po tych punktach. <clears throat> Bo... Ej, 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 wróć.
Lead me. Be my eyes.
Okej, i mogę gościa tylko podnieść. To mnie nie interesi, tak szczerze powiedziawszy. Tylko to jest taki trochę silent kill, nie? Trochę jakby tak. A żeby wrócić do toporka? A, jak kliknę lewy, to wracam do toporka.
Więc jest ok. Przeszukaj skrzynię. Rozkazy Kjotwego. Riki Wulfi. Przygotuj dzieci Varina do sprzedaży w niewolę. Pozostałych możesz złożyć w swojej krwawej ofierze. Aha, to była ta wiadomość. Tutaj sprawdźmy, co jest w skrzyneczkach. Nic. Nic, nic. Myślę, czy... W sumie udamy się tam jeszcze. Może to być troszkę upierdliwe, ale udamy się jeszcze tam.
Show me.
Trudno się usuwa te znaczniki w pewnych momentach. Nie jest to takie proste czasami najechać na ten znacznik. Może byłoby prościej, gdybym trzymał prawy przycisk i przy lataniu tym kruczkiem. Pewnie tak. Pewnie wtedy by było prościej. Oddalam się od misji? No nie, tak jakby się do niej zbliżam. Tak jakby się do niej zbliżam, tylko takim bardzo dużym łukiem. Tu widzę właśnie bogactwa, temu tu przyszedłem.
This place is heavily guarded.
To miejsce jest dobrze strzeżone. No jakoś nie widzę. Nie dostrzegam tej ciężkiej ochrony. Dobra, tam coś jest. Czemu nasza postać się skrada, mimo że tego nie chce?
Can't remain long in this ice bath.
Uuu, to nie było przyjemne. Dobra, teraz przeskoczył. We are. Także w porządku. Umie chodzić jednak po tym wszystkim. Trochę mało lorowo się bawię. W sensie, no jednak nasi ludzie są gdzieś tam przetrzymywani i istnieje prawdopodobieństwo, że zostaną zabici. A ja się szlajam i szukam jakichś tam nagród. Nie, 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 nie. W dół. Już widzę, o co chodzi. W dół, w dół, w dół. No w dół. No zejdź, puść się, Jezu, kobieto. Trzymam w dół, tak? Nie działa. Trzymam shift, trzymam spację. Nie, spacja leci do góry. Dobra. Musiała zejść trochę. Dobra. I jeszcze raz.
No, tam, tak, super. Teraz do góry. Spróbujmy ze spacją. Prawie ci się udało. Nie, może ja nie mam jeszcze zdolności jakiegoś parkura czy czegoś? Trzymam kamerę w tył, shift. No już nie wiem, o co może chodzić. Z shiftem ona po prostu tam zbiega. I spada w dół. Tutaj się nigdzie nie wydostanę, bo są sople lodu. Ewidentnie chodzi o to, żeby się dostać na ten maszt, a później wbiec po tym słupku. A może chodzi o to, żeby po prostu od razu biec po tym maszcie? No nie. Dobra, jestem przed tym masztem. Jak trzymam spację, to ona wyskakuje wyżej. Dobra, czyli chodzi o bieganie ze spacją. A shift? Nic nie robi. Gdzieś tam jest coś, co mogę szczelić? No dobra. Łączniki do zerwania podświetlane są przez wzrok Odyna. Spoko. Odszukaj i... Uuu, wygląda bogato. Sztaba węgla. Ta... Bogactwo. Poczułem się w tym momencie bardzo bogaty. <gasps> Wow. Wow. Czyli dobra, tutaj w tej części chodzi o bieganie ze spacją.
I should not be seen in this area.
Nie powinnam zostać zauważona w tym obszarze? Ty się tam nie interesuj. Coś tutaj. Tutaj coś słyszałem.
Stretch your wings, Sunan.
Aha, Rygia Fielke i bogactwa mam wszystkie oznaczone. Dobra, ja tam w lewym dolnym rogu mam zapisane, ile jest bogactw, ile jest różnych rzeczy. Opanowałem w końcu to fioletowe badziewie na telefonie. Ej no, nie jest takie złe.
Na pewno nie jest aż tak agresywne jak YouTube w niektórych rzeczach. Wiadomości dla banitów. Nie okradajcie Kjotwego, a wilki zostawią nas w spokoju. My zaś będziemy mogli odebrać ziemię i życie tym z klanu Kruka. Oż ty, gadzie. Klan Kruka to jesteśmy oczywiście my. Mógłbym sobie zastrzelić jelonka? Mogę go zastrzelić, tylko jeszcze teraz drugie pytanie, czy będę mógł go oskurować? Mogę. Dobra, bo to by było straszne marnotrawstwo, gdyby się okazało, że nie mogłem go oskurować. A ten lisek polował na skóra i wilczy kieł. Okej. I kolejny wilczy kieł. Dobra, czyli będziemy mieli znowu na pewno jakieś polowania. Tak, drugi odcinek. Mamy iść uratować naszych ludzi. Co robi niepopularny? O, no tak sobie poszedł się szlajać, nie?
Clash of iron. There is fighting nearby. Dag, you old hound. You live.
I do. Slipped away in the sword clash. And what of you?
Kjotve tried to sell me off. A mistake he'll regret.
Not today, he won't. I saw him board a ship at Avaldsnes not long ago. Sailed east, leaving our crew behind.
There must still be time to save our men. I will find them. You ready the longship.
You glory hound! You would take the rescue for yourself, so the victory song is written about you.
I could storm the beach then, slay 24 men, seize our dragon boat, and hoist the sail in triumph. Up to you.
No, no, I will take the beach. A far more dangerous path. You search the longhouse for our crew. Oh, and here. This corpse will not have need of it.
Go. I'll meet you by the ship.
Okej. Chyba... Jej, mamy. Coś tutaj mogę przeszukać trupka. Fajnie. Skorzystaj z pomocy, przywołaj swego kruka. W menu ekwipunku możesz teraz wyposażyć się. Ekwipunek pojawią się, gdy zdobędziesz nowy rodzaj oręża. Główna ręka, druga ręka, broń dwuręczna, łuki. Mhm. Dobra.
Druga ręka, założymy sobie w takim razie tą tarczę. Prowiant, rozwiń. Potrzeba 100 kamienia, czy 100 czegoś takiego i 50 skóry, żeby móc ulepszyć. 20 i 30. Okej, strzały wymagają dużo mniej niż prowiant. Sakwa 24. To jest ruda żelaza. Okej, 12. 12 jej posiadamy. Q, aby skorzystać z broni dodatkowej. No dobra. Widziałem, że łuk nam służy głównie właśnie jako możliwość cichego zabójstwa.
Kjotve's warriors crawl through Avaldsnes like lice. If I use the main gate, I may attract attention. The longhouse. My crew should be inside.
Nie powinienem wchodzić główną bramą. Co robię? Wchodzę główną bramą. Tu mi coś, no tu coś, no widzę, ale to pokazuje cały ten budynek jako główny nasz cel. Tam jest jakiś typek z jakimś bogactwem. No powiedzmy sobie szczerze, że sobie nie odpuszczę. On jest za jakąś ścianą chyba, nie? On nie jest na wprost tutaj. Sztaba węgla. Okej. Dwa bogactwa zebrałem, ale tych bogactw tutaj jest naprawdę dużo. Wow. No pewnie, że spudłowałem. Jeszcze raz spudłuję? Okej. Tym razem już nie spudłowałem. Tym razem też nie spudłowałem. Oj. Mogę się jakoś... A, mogę się sfokusować na przeciwniku. Dobra, shift i lewy silny atak to wiem, to już nawet wykonałem. I to nie raz. Tu coś mi... Wow!
Nie użyłem jeszcze ani razu tarczy, no... Raczej będę cisnął na dwa toporki niż na tarczę, ze względu na to, że cały czas będę o tarczy zapominał, jeśli chodzi o używanie. Natomiast jeśli chodzi o toporki, no to raczej się nie będzie zapominało z nich korzystać. Aha, mogę przytrzymać H, żeby się wyleczyć. Okej. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Mamy już 17 minut. Fajnie by było ten drugi odcinek zakończyć jednak z badaniem misji głównej. A może mi pozwoli później się szlajać tutaj.
There should be an opening in the roof.
Nawet po przejściu misji głównej. Nie ruszaj się za bardzo. Super. Aha, większość domów nie posiada po prostu drzwi, tylko przybite szmaty.
Do you see, Sýnin?
I tyle. Nie powiem. Spoko, szczególnie, że ja jako postać wbijam do tych wszystkich miejsc bardzo często otwierając drzwi toporem. Prostokątny kamień. Epicko. Tu mam... Czyli to jest moja załoga. Nie poleca mi wejścia głównym wejściem. Wejścia głównym wejściem. Geniusz. It's genius. Tu mogę się dostać, tak? To będzie pewnie jakieś wejście. C jest do schodzenia na dół. No widzicie, tego przycisku mi brakowało.
Unpleasant for both of us.
Time to die. I want to make a mess of it, Bakraut.
Dobra, ten koleś jest jeszcze niżej niż my. Ale to będzie w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę, YouTubki. Do usłyszenia za chwilę. W następnym. Na razie, cześć.